Zbliżamy się do jesieni, a jesień to też czas owoców. Jabłka, gruszki, śliwki. O czym nie można zapomnieć? Na pewno o powidłach gruszkowych z wszewłogą górską. Święta Hildegarda polecała je jako taki początek wszystkich dalszych kuracji leczniczych, bo oczyszczają nasze jelita ze złogów. Wszewłoga górska polecana jest też w przypadku wszystkich chorób autoimmunologicznych i w przypadku migren, bo najprawdopodobniej te choroby mają swoją przyczynę w tak zwanej zgniliźnie w jelitach, tak to święta Hildegarda opisywała. No i tak teraz badania to potwierdzają. Wystarczy mieć gruszki, miód, mieszankę przypraw z wszewłogą, przyrządzić sobie takie powidła. Zażywamy łyżeczkę rano na czczo, 2 łyżeczki po obiedzie i 3 łyżeczki przed snem. Co ciekawe, gruszek też nie jemy na surowo. Święta Hildegarda pisała, że surowe gruszki mogą tylko narobić bałaganu w organizmie, a gotowane i pieczone, ze względu na to, że mają też taki błonnik, takie twarde granulki, na pewno czujecie je, jak jecie gruszkę. One docierają do jelit i tam pomagają je oczyszczać i też regulować właśnie florę jelitową. Także mieszanka przypraw z wszewłogą do przyrządzenia złota świętej Hildegardy, bo tak inaczej nazywane są właśnie te powidła gruszkowe. Jak najbardziej na ten jesienny czas polecam.